Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy wy to widzicie? Już się pogubiłam. Rzeczy, które musimy kupić. Działo się tutaj dużo. Czuję się przy ognisku. tysiąc sześćset złotych.
Weź włącz od nowa, mam sałatkę z nami.
Ten balon jest nawiedzony. Pizza się pali. Trzy, dwa, jeden!
I wanna be
Hejołka wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. I dzisiaj przychodzę do was z bardzo fajnym odcinkiem. Myślę, że ta data trzydziestego grudnia już mówi sama za siebie. Jutro mamy Sylwester, Nowy Rok. Podobno się mówi, że tak jak się spędzi Sylwester, tak spędzi się Nowy Rok. Więc po prostu muszę być dzisiaj i jutro cały czas happy i pozytywna i tak, żeby po prostu nie smucić się niczym, nie stresować się niczym i być najlepszą wersją siebie. Ale dlaczego nagrywam tego vloga dzisiaj, a nie w dzień Sylwestra? Otóż oczywiście Sylwester organizujemy w takim domku Patryka nad jeziorem, więc logiczne jest to, że musimy jako pierwsi tam być, ogarnąć, włączyć jakieś ogrzewanie, pojechać po jakieś przekąski, napoje, słodycze, no i wiadomo, po jakieś procenty. Także ja nie przedłużam, tylko zabieram was ze sobą. Najpierw muszę się oczywiście jakoś ogarnąć.
I don't need it 'cause I'm fine on my own. But I hate being on the outside looking through a window. I say I don't want it, but I'm so full of it. I wanna be the life of the party. I wanna dance with somebody, be cool. I wanna be the life of the party. I wanna hold on to somebody, be cool.
Tun, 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 tun. Jesteśmy już w lokalizacji naszej imprezki sylwestrowej. Będzie ona tutaj w tym oto słynnym domku. Już tutaj wiele imprez było organizowanych. Był Sylwester dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, były urodziny Patryka, były urodziny moje, także <laughs> działo się tutaj dużo. No ten dom ma wiele tajemnic i historii, ale wejdźmy sprawdzić, czy w ogóle jest tutaj ciepło. W zasadzie jutro jest impreza, a my dopiero teraz włączamy ogrzewanie. Ojoj, no tutaj nie jest zbyt ciepło, tak szczerze ci powiem. Może da się jakoś podkręcić, co?
No da się.
Grobowce, słuchajcie. Dun, dun, dun. Tajemnicze pomieszczenie. A tutaj jeszcze z urodzin zostały jakieś gadżety. Z zeszłego roku z Sylwestra balony wiszą, bo rok temu robiliśmy Sylwestra w klimacie amerykańskim. Jest no jakaś gwiazda betlejemska. Nie wiem, nie wiem. Sprawdźmy, czy jest jakiś asortyment w lodówce. No, słabo, dlatego <laughs> będzie zaraz trzeba to wszystko pouzupełniać. W zamrażarce też pustki. W tym roku również mamy imprezę tematyczną, oczywiście jak zawsze. Tylko tym razem chcemy postawić na troszeczkę inny vibe, troszkę inny klimat. Takiego czegoś jeszcze nie robiliśmy, także sami zobaczycie. Ja też jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Jedziemy do Auchan kupić wszystkie potrzebne rzeczy. Mamy budżet tysiąc sześćset złotych. W sumie trochę mniej. tysiąc pięćset złotych.
I mamy bardzo nieciekawe okoliczności zamieszania.
Tak, Patryk musi kupę.
Kupę mi się chce. Fest, naprawdę.
Mhm.
No jedź się, bo się zesra.
Niedobrze. Może nie wnikajmy w takie szczegóły. Widzimy się już w Auchan. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już w Auchan.
Widziałem w ogóle zarąbistą rzecz. Zostaw!
Wiecie, jakie to są tłumy? Jezu, jest tak strasznie dużo ludzi. Tam kolejki do kasy to jest tragedia. Tutaj dziewczyny zrobiły taką rozpiskę rzeczy, które musimy kupić, także fajnie, bo to trochę nam ułatwi sprawę. Także na samym początku cztery paczki lodu, cztery litry czystej, na przykład Finlandia. No to idealnie.
Marzycielka.
Nachosy weźmy. Ostatnie serowe to jest znak.
Ty, ale dwie paczki chipsów ci stykną.
Nie, to bierzemy te. Te, te są git. Duszki weźmy keczupowe, moje ulubione. Ja już przestałam liczyć na kalkulatorze, już się pogubiłam.
A są te big? Bierz te.
Keczupowe.
To stara, miałaś tylko liczyć.
Już się pogubiłam.
Paula. Miałaś liczyć tylko.
Zrobiliśmy małą podmiankę, bo znaleźliśmy takie na promce, one są jeszcze większe niż te cheetoski, także taki już pełny koszyk.
Zuzinko, chodź, chodź, chodź.
Jakieś szampaniki muszą wlecieć, ale w ogóle są już takie pustki. No ogarniamy trochę te zakupy na ostatnią chwilę, ale myślę, że tak jak większość, patrząc na ilość ludzi w galerii, w sensie w galerii, w Auchan, są gigantyczne tłumy, serio.
Dwa. Tak.
Najlepiej na takie imprezy zawsze kupować jakieś, wiecie, jednorazowe kubeczki, talerzyki, sztućce, bo wtedy po prostu nie trzeba tego myć i wywalacie i wiem, że to nie jest zbytnio ekologiczne, ale po prostu jest to wygodniejsze, zwłaszcza w przypadku takich masowych imprez, gdzie tych ludzi jest bardzo dużo. Masz coś?
Musimy tak wziąć, po prostu dwadzieścia cztery.
Jest wszystko wyprzedane. Oczywiście jedzonko na kaca mordercę na rano, bułeczki czosnkowe i akurat my sobie zapisaliśmy na jakieś piętnaście osób około, które będą na imprezie, zapisaliśmy dziesięć bułek czosnkowych i dziesięć mini pizz.
cztery.
Let's go! Kasujemy. Jak obstawiasz, ile będzie? Obstawiaj.
Ile ci wyszło na kalkulatorze?
Nie wiem, bo ja już w pewnym momencie przestałam liczyć. Jak obstawiasz?
osiemset, osiemset czterdzieści sześć, osiemdziesiąt pięć.
Ale tak dokładnie? Patryk ma straszną czkawkę i czkał na cały sklep, to było obrzydliwe. E, wracając, ja obstawiam osiemset siedemdziesiąt dwa.
Dobra, na trzecie.
Tak obstawiam.
Już druga reklamówka. Koszty pozakosztowe.
Mamy wszystko pięknie poskanowane i wyszło osiemset... O, ej, jakaś promocja się naliczyła. Co jest? Teraz nagle się zmieniło. Było czterdzieści jeden, ale no still i tak Patryk był bliżej w sumie. Aczkolwiek mnie to cieszy, bo chociaż mniej zapłacę. Siadam. Nie, to nie jest bezpieczne. Ja tu nie siadam, ale chciałam, ale nie siadam.
Ale obsraniec.
No bo tam mamy za dużo pieniędzy wsadzone.
Jesteś taka sama jak swój AirTag.
Dobra, udowodnię ci, że mogę.
Wiecie, że ona nazwa AirTag Pipa?
Cicho. Czekaj, ostrożnie, ostrożnie, bo ja tutaj przeważam ciężarem po prostu. Dobra, jedź, prowadź. Ja siedzę. Nie wygląda to jak najlepsze ujęcie z Instagrama. Słowiański przykuc. Czuję się, jakbym była jakimś piratem. Jezus Maria, dobra, wychodzę.
Samochód.
Dawaj, otwieramy. Jezu, jest tak zimno, szybko. Kolejna lokalizacja to Teddy. Tutaj idziemy kupić właśnie jakieś naczynia takie papierowe, bo w Auchan niestety nie było, wszystkie były wykupione. Kubeczki to najważniejsze. O, do shotów też trzeba. Oh yeah, talerze. Sztućce, proszę bardzo, bierzemy. Słomeczki i balony. Mamy problem z czarnymi balonami, bo chciamy, żeby było większość czarnych, a w sumie są same złote, także trochę lipa, no ale dobra, coś wybierzemy z tego.
Bierzemy trzy razy.
Kolejny sklep, tym razem Lidl.
Yy, no byliśmy...
Jestem zażenowana, że nie przyszliśmy tu od początku, bo to są takie promocje na wszystko. Chipsy i chrupki dwa plus jeden za grosz. Jack Daniels, mieliśmy już go brać w Auchan za sto dwanaście, tutaj jest za stówkę, więc też zawsze jakaś promka. My w Auchan braliśmy za dwadzieścia sześć złotych, a tutaj promocja za dwadzieścia. Tak mnie boli mój portfel z myślą o tym, jak przepłaciliśmy. Masakra. Dwa soki, jeden za jeden grosz i akurat tutaj promki w sumie skorzystaliśmy. Tutaj wzięliśmy jakieś napoje, bo głównie w tym sklepie napoje zaplanowaliśmy, że kupimy.
Cyka.
Chyba jeszcze mamy stówę do wydania. Nie spodziewałam się, że tutaj w tym Lidlu zrobimy tak wielkie zakupy. Praktycznie tak samo duże jak w Auchan.
No.
Nie wiem, czy się tutaj zmieścimy w ogóle. Uwaga, dun, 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 dun. <laughs> No trochę dużo tych manatków, trochę się tego zebrało. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Już się zrobiło ciemno, bo w sumie tak wyszło po prostu. Kupiliśmy farelkę. <laughs> Tak, farelkę, dobrze słyszycie.
Nie. Grzejniczek.
A, grzejniczek, przepraszam. Tu jest koper też. Czekajcie, oświetlimy kopra. A, <laughs> pięknie, teraz oświetlimy mnie. Tutaj jest ekwipunek. Nie wiem, jak ja się dostałam do tego bagażnika i nie wiem, jak się z niego wydostanę, ale życzcie mi powodzenia.
Nie wydostaniesz się.
Dzięki. A po foty zapraszam na Instagrama palla kropka yt. TikToka też od razu tak przy okazji, paulinka kropka kobus, więc wiecie, zapraszam.
Weź nogi tak zwiń.
Ale szczerze nie dam rady, ja się już tu nie zmieszczę.
Dasz radę, dawaj zwiń.
I tak czy to nie mam możliwości mojej dupy, myślałam, że jest mniejsza. Aha, mega. Czy ja właśnie zostałam zamknięta w bagażniku z całym ekwipunkiem na Sylwestra? Być może. Czy się stąd uwolnię? Chciałabym, ale nie wiem jak. Help me. Czy wy to widzicie? Przynieśliśmy wszystkie manatki i patrzcie na to, ile tego w ogóle tu jest. No masakra, mogę wam pokrótce pokazać. Tutaj mamy wody, wody, wody się przydają, nie oszukujmy się. Mamy niegazowane, gazowane, także do wyboru, do koloru. Kolka, oczywiście też klasyk. Liptonki, soczki, Fanta, Sprite. Tutaj już zaczynamy grubsze trunki, mianowicie winko. Carlo Rossi, to jakieś fresco. Dalej mamy, może nie będę bardzo się zagłębiać, po prostu przejdźmy do kolejnej rzeczy. Szampanik, to też bardzo ważna rzecz. Mamy dwa takie wielkie, dosłownie wielkie Dorato. Chociaż podejrzewam, że ten szampan i tak nie przetrwa, bo każdy go zacznie trząchać, on się, wiecie, wybuchnie i wszystko wyleci. Tak jest co roku po prostu, ja już wiem to. No i tutaj już dla mocnych zawodników trunki. To też nie zagłębiajmy, to mnie nie dotyczy. Przejdźmy do przekąsek. Oczywiście chiperki, w sumie trochę dużo chiperków. Jakieś paluszki, ciasteczka, bo też musi być trochę słodkiego. Mamy również tosty, serek, pizze takie do odmrożenia, mamy różne smaki, capricciosa, cztery sery, margarita, bo też mamy dziewczyny, które są wege, salami, dziesięć takich bagietek czosnkowych. No i oczywiście rzeczy do ozdabiania, to jakieś balony. Ja miałam pięknie ułożone, ale ktoś zepsuł moją wizję artystyczną. Balony z dwa zero dwa cztery. W tym roku postawiliśmy taką dość klasyczną kolorystykę, bo czarno-złotą, ale myślę, że mimo wszystko ładnie to będzie się prezentowało. Też w sumie robiliśmy te zakupy dość późno, więc nie było zbyt wiele akcesoriów do wyboru, ale myślę, że i tak coś z tego po prostu wyjdzie. Tu jeszcze mam jakąś taką girlandę, jakieś takie oksy, zimne ognie w gwiazdki, ale to już akurat kupiłam z własnej kieszeni, nie ze składki i to po prostu z Patrykiem będziemy mieć do zdjęcia. Poza tym mamy jeszcze inne zimne ognie, których w ogóle nigdzie nie mogłam namierzyć, ale koper. Dzień dobry.
Koper znalazł, chociaż to będziemy mieć, bo nie będziemy strzelać w tym roku fajerwerkami. To jeszcze na ściankę do zdjęć takie płachty brokatowe, czarne. Kubeczki do wyższych procentów, kubeczki duże, chusteczki, słomeczki, sztućce czarno-białe, talerzyki i to, że kupiliśmy te talerzyki, było totalnie bez sensu, bo okazało się, że z ostatnich imprez zostało ich aż tyle, także będziemy mieć bardzo, bardzo, bardzo duży zapas talerzyków. No ale chociaż mamy pewność, że nie zabraknie. Kabanosy są i ketchup. Na pewno nikt nie będzie głodować. A tak wygląda nasza nowo kupiona farelka. To jest piękna. Czuję się przy ognisku. Faktycznie daje dużo ciepła, więc myślę, że był to bardzo dobrze przemyślany zakup. Wcale nie było tak, że kupowaliśmy to totalnie na spontanie. Weszliśmy na O L X i sprawdziliśmy, gdzie w Płocku ktoś sprzedaje farelki. Okazało się, że to nasz sąsiad i kupiliśmy od niego. Wcale, wcale tak nie było. No mam nadzieję, że do jutra już będzie tak, wiecie, idealnie. No bo tu niby są grzejniki i tak dalej, no ale tutaj w tym domku nikt nie mieszka, dlatego no nie ma potrzeby włączać tak na co dzień takiego ogrzewania. Dlatego tutaj jak weszliśmy, to było zimniej niż na zewnątrz, szczerze. Teraz musimy wszystkie te rzeczy usytuować w lodówce. Jestem pewna, że te napoje się nie zmieszczą. Mam wrażenie, że co impreza jest tych napoi więcej, także zobaczymy. Będzie piętnaście osób, więc wydaje mi się, że na piętnaście osób to zdecydowanie wystarczy. Mam bynajmniej taką nadzieję. No i co? Let's go!
You could gain from being a bit nicer. Know when to talk and when to shut your mouth. You're so moody, always such.
Tun, tururun. Moi drodzy, mamy dzień drugi, czyli dzień, kiedy mamy Sylwestra, nowy rok, słuchajcie, melanż życia właśnie dzisiaj będzie w tym oto domku, ale musimy jeszcze do końca go zrobić, bo w sumie wczoraj już nam się nie chciało pompować balonów, więc zostawiliśmy to wszystko na dzisiaj. Ja, jak widać, jestem jeszcze nieogarnięta, ale chociaż umyłam włosy, więc tyle dobrego. Zastanawiam się, czy je lokować, ale nie mam lokówki, więc w sumie będę musiała jak już coś prostownicą, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakieś kosmetyki zabrałam, jakieś rzeczy, ubrania na kolejne dni, więc co, my się zabieramy do pompowania balonów, bo w sumie trochę tego jest, a goście będą o osiemnastej, a mamy godzinę piętnastą, więc mam trzy godziny, ale raczej powinnam się wyrobić. Znaczy pewnie i tak będę spóźniona i pewnie będę jeszcze rzęsy domalowywała, jak goście już będą wchodzić, ale to wiecie, standardzik u mnie po prostu. I muszę też przyznać, że w tym domku zrobiło się zdecydowanie cieplej, bo było tak zimno wczoraj, ale myślę, że ten grzejniczek, który kupiliśmy, bardzo dużo dał, także fajnie, to był dobry zakup. Pozdrawiamy sąsiada. O Jezu.
Who you wanna be for a minute? Don't get over your head, you're like everyone else, aren't you? You could gain from being a bit nicer. Know when to talk and when to shut your mouth.
Dinozaur. A niby tematyka imprezy miała być mafijna. Rura! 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 Musi! Jedzonko już ogarnęliśmy, teraz pora na ściankę do zdjęć.
Musimy się znać.
Żebyś przyszła do mnie w nocy i zmieniła mój świat.
I się przedstawiasz, wtedy mózg się idzie przespać. Ty wyglądasz
Ze mną rzucę wszystko, żeby znaleźć się.
Nie
You're so moody, always such a fighter. Try to open up your mind sometimes. You'll be just fine.
Wszyscy goście, słuchajcie, już przyszli, proszę bardzo. Turururu. Z dziewczynami zrobiłyśmy sobie takie niespodzianki na święta, trochę, trochę na Nowy Rok. No i mamy prezenty, a mianowicie są tutaj gacie. Tak, każda kupiła gacie. Także zobaczymy, co się komu trafi i zapraszam do oglądania.
To ja mam prezent, uwaga, uwaga, dla Uli.
Dawaj, reakcja, reakcja.
Moja hiperobsesja.
<laughs>
A, ale super zapakowane.
O ja.
My style. Thank you, Julia.
I słodycze tam są jeszcze.
Tak. Ja mam dla Kasi. Proszę bardzo.
Mhm, będzie jedzone. Czekoladka. Uwaga.
Najważniejsze.
O.
O kurde. Mocne.
No takie sexy, ale ładne, dziękuję bardzo.
Właśnie Ładne, co nie? Ja nie pójdę za daleko, bo mam dla Julii.
Dziękuję.
A to wiedziałaś?
O ja dole. O Boże, nie spodziewałam się.
O, jakie ładne.
O wow, fajne. Ale jakie słodkie w ogóle.
A ja ciebie, Paulina, wywołuję.
O Boże, dziękuję bardzo. O kurde. Różowy jakiś wid, no to już mi się podoba.
Wow.
O kurde.
Ale mega ładne.
Mam takie same.
Też ale ładne, bardzo ładne, dziękuję bardzo.
Ja mam dla Ady.
Proszę. Dziękuję.
Poszłam w klasykę,
okej, bo tutaj widzę, że wszyscy sexy, a tutaj będą bardziej. Czoklet, mój ulubiony. Uuu, ale też jest koronka.
Koronkowe.
Ładne.
Bardzo ładne, no.
Że nie tylko sexy, ale też uniwersalne.
Dziękuję bardzo.
Ja też nie pójdę daleko, proszę bardzo.
Dziękuję. Unboxing. I jeszcze jest karteczka.
Tu masz życzonka po prostu.
Okej, to życzenia będą prywatne, widzowie. O, herbatka.
No bo lubisz herbatkę.
No uwielbiam, dziękuję. I Kinder Bueno też, jeden z moich ulubionych batoników. Uwaga.
O wow.
Ej, jak? Ej,
To są takie dodatkowe paseczki.
Nie no, co ty mówisz? I one idą tak do... Ej, jak
Promocja dzisiaj. Wszyscy kupują gacie.
Czajcie? Ej, przepiękne. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Taka piękna torebeczka.
Ja czuję, że one są w twoim stylu. Tak, coś Ja przeczuwam po prostu.
Co to znaczy?
O Boże.
Wow! Ale mocne!
Nie powiecie mi, że one nie krzyczą o.
Przepiękne, dziękuję.
Teraz moja kolej. Proszę bardzo.
Jeny.
Te akurat nie są aż takie mocno sexy, ale zobacz sobie, no.
Ale różowe. Są sexy.
Gacie, piękne. I...
Jezu!
No dobra, otwieraj.
Co to jest? Właśnie nie wiadomo.
Dobrze. Hejka, kochani.
Zaczyna się, zaczyna się, dobrze.
To jest ten moment, na który czekałaś całe życie.
Hejka, kochani. Unboxing, proszę.
Jeszcze tak musisz ręką.
Nie wiem, czy widzicie, nie wiem, czy widzicie. O matko, proszę państwa. O, dwie pary gaci dostałam. O. Proszę państwa, takie gacie.
A jaki jest wzorek?
Z alkoholem.
O, jakie sylwestrowe, szampańskie. Nie wiem, czy widzicie.
Nie wiem, czy widzicie.
Dziękuję, proszę państwa.
Idealne, idealne.
Piękne gacie.
Picking up our love friends, fill up the car till it bends, because we wanna, we wanna. Yeah, we just wanna have fun. The trunk's full of wine. We're gonna stay up, have the time of our lives. The night is young, don't need anybody else. We came to party all night long, and we don't need no chaperone. We don't need nobody's attention, yeah, we just wanna dance on our own. We came to party all night long and sing along to every song. We don't need nobody's attention, don't need nobody else in our zone.
Foteczki.
A kto robi zdjęcie?
Samowyzwalacz.
Co?
Musicie być cicho, to usłyszycie. pięćdziesiąt zdjęć, tak coś.
No nie.
No wytrzymacie, wytrzymacie. Ładnie się uśmiechać, proszę. Patryk, ładnie.
Ładnie siedzę. Weź włącz od nowa, mam sałatkę pomiędzy zębami.
Ale była dobra, przyznaj.
No dobra, dobra.
No to super.
Swojskie ogórki.
Zaraz mamy
Górę, no.
Ej, pięćdziesiąt zdjęć to jest naprawdę bardzo dużo.
No.
A co wy gadacie? Nie jest tak źle.
O. O, brawo!
Ten balon jest nawiedzony, on lata.
Zamiast go, nie wiem, wynieść, to we mnie w nim strzeliła z całej siły, no.
Nie musiałaś tego mówić.
Właśnie, taką macie idolkę, że w swoje biedne przyjaciółki strzela balonami na
Musiałam się bronić!
Test, test, widzowie. On nie odleci.
On odlatuje.
Ale Dlaczego on wisi?
On odlatuje.
To nie jest balon na hel.
W ogóle co on robi w tym pomieszczeniu, jakby tutaj nikt nie wkładał balonu?
Zobacz.
Miłość jest w powietrzu.
Mówisz?
Chodźcie, chodźcie. To jest Adrian i Patryk.
Okej, ja już się boję.
Jezu, ja też.
Ale patrzcie to zaraz, takie synchro.
Jezus! O kurde! O kurde!
To jest walka taneczna jak coś.
Znowu Nike'em, ej, tak, znowu szarpie się o chwyt z karkiem, ej, wschód słońca my z jednym.
Kto wygrał? To jest bardzo wyrównane.
Równe szanse były i obie zajebiście tańczyły ogólnie.
Jak chcesz, to weźmiemy patyk z lasu i zrobimy bitwę polnych. Żartuję jak coś! To żart!
Ej, ale to jest dobry pomysł! To jest dobry pomysł, naprawdę!
Adrian! Sioku! Gramy!
On jest ze wsi.
Siema, jestem.
I gra na ukulele!
Brzdąkam co, coś, coś czasami.
Trzy, cztery,
Wymień trzy najmniej seksowne dyscypliny sportowe.
Skok w dal, skok o tyczce, e, skok e, wzwyż.
Dobrze, jest zaliczone.
Co masz do skoku?
Coś jest nie tak ze skokami.
Czy ty skaczesz?
I teraz dla Kasi.
To jest bardzo ciekawe pytanie i ja je z chęcią przeczytam. Wymień trzy imiona swoich byłych.
No dobrze, dobrze.
I sobie porozmawiamy w domu, dobrze.
Teraz wymień trzy szorstkie rzeczy.
Ja. Papier ścierny? Papier toaletowy? Papier do... taki szary.
No nie, koniec, pijesz, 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 nie.
Nie zdążyłem.
Ej, ale wiecie, o co mi chodzi? On jest szorstki strasznie.
Ale to ja odpowiadam, więc...
Ja już wyłączę to, bo to jest patologia. dwudziesta trzecia pięćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt sześć sekund było puszczona lawenda, więc czekamy na moment. Cztery, trzy, dwa, jeden! Wyrzuć to wszystko w bok! Dzisiaj mamy nowy rok, stare plany poszły z dymem jak ostatni papieros. Jej! Na zawsze młody rockstar! Nic nie widać, halo! Fajerwerki! Wszystkiego najlepszego w nowym roku!
Szczęśliwego nowego roku wszystkim.
Szczęśliwego nowego roku!
No to proszę bardzo, zimnego ognia daję wszystkim. Patryk, masz zimnego ognia?
Szczęśliwego
Ja ostatnia zostałam. Uuu, mamy to! Szczęśliwego nowego roku, widzowie. Buziaki dla was. Musimy zrobić foteczkę słodką, taką na nowy rok.
Wyjdziesz za mnie?
Oczywiście, że tak. I'm married!
A ja pozdrawiam moich starych.
Ale masz ładne niebieskie oczy, weź pokaż je. O Boże, <laughs> jakie ładne.
Patryk! A tu ładnie pachnie, kocham zapach spalonego ognia.
Zobaczcie, widzowie, Jaki makijaż. Tutaj mamy tak, czerwona szminka.
Cały rozmazany.
Mm, tu mamy oczy pomalowane, brwi zrobione, kryształki. By Julia. Piękny, piękny makijaż. Pokaż makijaż.
Ja tutaj tak, szminka y, natural z Yves Saint Laurent, podkład z Prady, a to na powiekach to Gucci.
Paula Ja Mój makijaż to jest Rare Beauty, Huda Beauty i w ogóle wszystko beauty, bo jest natural
Bo my jesteśmy beauty, kurwa.
Ona leży, bo to ja jestem beauty.
Subskrybować Paulinę, to jest super osóbka.
Dzięki.
Najlepsza po prostu znajoma ze studiów.
Dzięki.
Pobuski, globuski!
Milion w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Dla Pauliny.
Nie,
Dla Pauliny.
To jest możliwe.
Jest możliwe.
Milion! Milion! Milion!
Jak będzie milion, to, to co robię? Skaczę na spadochronie, ze spadochronem.
To Paula robi salto y, na spadochronie.
U mnie.
Dobra, robię kolczyk. jest zakład.
Trzymamy za słowo.
Robię kolczyk, jak wbiję milion w dwa tysiące dwudziestym czwartym.
W miejscu nieokreślonym.
Takim ciekawym. Zobaczycie sami, widzowie, w kolejnym odcinku. Znaczy, w kolejnym, kolejnastym.
Elu.
Okej, deal, deal.
Deal.
Jest udokumentowane, jest deal.
Wow.
Wow. Innych już Ula nie pokażę, bo to będzie cenzura.
Właśnie, będzie cenzura do następnych.
Wiesz co chcesz, ciała wiedzieć. Językiem ciała. Wiesz co
Jedzenie! Ona się kurwa pali!
Jedzenie!
Co? Generalnie to zostawili ją pół godziny temu i pizza się pali.
Żartujesz?
No nie czujesz?
No nie! Elegancka jest! Co wy gadacie? Jest ładnie.
Nie, nie pali się, jest okej. Ona będzie po prostu tak dobra, jak, jak w Neapolu.
Idealna będzie.
Ale ona jeszcze nie jest dobra!
Ale będzie dobra.
Bring the action.
Update do vloga, godzina piąta siedemnaście. Ale mamy nocleg normalnie jak z jakiegoś, nie wiem, obozu harcerskiego. Taki podobny vibe, milion łóżek i nie ma miejsca do przejścia, ale dobrze. Jest chociaż przytulnie, to najważniejsze. Co ty gadasz?
Harry Potter ci się nie podoba?
Patryk, majaczysz.
Ty majaczysz.
Hi. Dzień dobry widzowie, jest kolejny dzień, jest stabilnie. Licznik kaców. Kto ma kaca? Idę to sprawdzić. Masz, Ola, kaca? Nie. Ola nie ma kaca. Marcin, masz kaca?
Nie.
O, dobrze, zawodnicy. Proszę powiedzieć, czy macie kaca.
Nie.
Zero. Ja posiadam mocny ból głowy, niestety.
Ja nie mam.
Oj, czyli to jest już kac. A tutaj co się dzieje?
Aha, ja dmucham, a to odlicza. Patrzymy, ile mamy, żeby wiedzieć, czy możemy prowadzić.
Ile masz?
Jeszcze nie wiem, czekam, ale oni mają zero zero.
Uwaga.
trzynaście sekund.
Jak oni mają zero zero, to ty też będziesz miała zero zero.
No pewnie tak, pewnie.
Jest kacyk?
Nie.
Patryk?
No nie ma, no kuźwa, mówię ci naprawdę, nie mam kaca.
Udowodnij, zrób jaskółkę.
Nie zrobię ci żadnej jaskółki.
Dobrze, to nie ma. Ja nie mam kaca jak coś. Dobra, idziemy do dziewczyn. Jak stan na ten moment? Jest kac czy brak?
Nie no, kaca nie ma, ale jest brak. Niestabilnie.
Jest dobrze. <laughs> Czyli wszyscy się super trzymamy, słuchajcie. A teraz czeka nas najgorsza część całej imprezy, czyli sprzątanie. Nie jest aż tak źle, jak było na urodzinach, no ale jednak trochę do ogarnięcia mamy. Ale damy radę. Myślę, że jak wszyscy się za to weźmiemy, to szybko pójdzie. Ekipa już odjeżdża, proszę bardzo. A my jeszcze tutaj kończymy ogarniać, ale w sumie i tak już jest w miarę stabilnie. Może nie wygląda to stabilnie na pierwszy rzut oka, ale wierzcie mi, że porównując do tego, co było wcześniej, to jest dobrze. Ogólnie spaliliśmy chyba toster, w sensie nie wiem, jak to się stało, bo my tylko wsadziliśmy tosty, dym z niego leciał. No, niezbyt apetyczne. Ale mieliśmy dużo mrożonych pizz, co było w ogóle big brain, bo prawie wszystkie poszły teraz na śniadanie, w sensie na śniadanie, w sumie to jest godzina jakaś piętnasta, więc bardziej na obiad. W ogóle super jest to, że duża część osób zrobiła jakieś jedzenie od siebie, typu parówki w cieście francuskim, jakieś takie paszteciki, paluszki z bekonem i serem i naprawdę to tak szybko poszło. No wiecie, chipsy chipsami, żelki żelkami, ale mimo wszystko takie jedzenie, wiecie, na ciepło, takie no porządniejsze, o wiele lepiej schodzi, no bo wiadomo, przy alkoholu, przy procentach to tak no wchodzi taka struwa po czasie. No i co, będziemy się już zwijać do domku. Moi rodzice też robili w domu imprezę sylwestrową i właśnie mówili, że dużo jedzenia zostało, także mnie to bardzo cieszy. Mam nadzieję, że została moja ulubiona tarta mojej mamy, bo mam straszną ochotę na tą tartę. Ona jest pyszna. Ja w ogóle sobie w piżamce chilluję. Jeszcze z takich dodatkowych informacji, które mogłabym wam powiedzieć. Robiliśmy składkę po sto siedem złotych i robiliśmy takie wielkie zakupy, które łącznie nas wyszły, nie pamiętam, bym musiała sprawdzić paragony, no sto siedem razy piętnaście, w sumie to razy czternaście, bo nie liczyłam Patryka, no bo on tutaj, to jest jego domek, więc trochę słabo by było, jakby Patryk miał płacić za składkę. tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt siedem, osiem, siedem. A, no to trochę ponad wyszło. No dobra, no ale jest git. Składka sto siedem złotych niby mało, ale z drugiej strony kupiliśmy tyle rzeczy. Pokażę wam zresztą, bo nam bardzo dużo zostało tego. Dzisiaj rano w ogóle była jeszcze połowa lodówki pełna, ale wiadomo, na to śniadanko, obiad, już się trochę rozeszło tych napoi. Została jakaś fanta, cztery soki, w ogóle nie otwarte i dwie wódeczki, winko, tu jeszcze jakieś jedzonko, cola, woda. Jeszcze jest dużo jakichś napoi, alkoholi napoczętych, ale jakby wiecie, na przykład do połowy wypitych, także trzeba <laughs> dopić, albo nie wiem co, nie wiem co mam z tym zrobić, bo szkoda też tego wywalać. No dobra, ogarniamy do końca, już lecimy, bo też już jesteśmy padnięci. Trzeba sobie odpocząć na ten nowy rok. Boże, dwa tysiące dwudziesty czwarty, jak to brzmi w ogóle dziwnie. No dobra, nieważne, nieważne.
O ja, dokładnie na to czekałam. Dobre? Polecasz? No to jemy.